No to będzie. Dzisiaj minuta dla świętego, ulubionego świętego papieża Franciszka. Dzisiaj Piotr Faber. Można powiedzieć, że to, co charakteryzowało gdzieś Piotra Fabera, to to, co charakteryzuje większość studentów, bo kiedy ukończył pierwszy etap studiów, zupełnie nie wiedział, co ma ze sobą zrobić. Wahał się, czy, nie wiem, małżeństwo, czy może zostać zwykłym, prostym księdzem, a może zostać prawnikiem. Ewentualnie mógłby zostać lekarzem. Trzeba przyznać, że mierzył dość szeroko. Żył w takim wahaniu do momentu, kiedy poznał świętego Ignacego. I jak sam wspomina, Ignacy pomógł mu zrozumieć jego sumienie, pokusy i skrupuły, których doświadczał od dłuższego czasu, nic nie pojmując i nie znajdując drogi pokoju. Ostatecznie rozeznaje swoją drogę jako zakonnika w nowo powstałym wtedy zakonie Towarzystwo Jezusowe, znanym szeroko też jako Jezuici. I czym się właściwie Piotr zajmował? No w zasadzie to wszystkim. Dawał ćwiczenia duchowe, był wykładowcą przez jakiś czas Pisma Świętego, pomagał biednym, ubogim, służył na dworach królewskich. Dość szeroko. No i jednocześnie zachowywał skromność i ogromną pobożność. Postać świętego Piotra Fabera pokazuje, że z Panem Bogiem w jego mocy można naprawdę odnaleźć swoje powołanie. I może nie będzie to droga najłatwiejsza, ale z pewnością ta, która przyniesie największe owoce.